Z panem Leonem Chrapkiem. Myślę, że większość osób tu zgromadzonych zna pana Leona Chrapka i zna dorobek, ale przypomnę kilka zdań. Artysta plastyk, pisarz, poeta, ściśle związany z Bieszczadami. Urodził się w Zagórzu, mieszka w Gubce koło Soliny. I to miejsce według słów żony pana Leona, pani Grażyny, cytuję, jest niepowtarzalnym miejscem, oazą szczęścia i Arkadią. Krysiu, dlatego warto jechać.
No właśnie.
Tą atmosferą dzielą się od 92 roku z turystami, którzy odwiedzają dom państwa Chrapków i proponują dotknięcie
Dom twórczy.
za chwilę o tym powiem, i proponują dotknięcie malarstwa, teatru i rękodzieła, gdyż jest to dom twórczy Legrasz, nazwa własna tego domu. Wraz z żoną panią Grażyną skupiają wokół siebie ludzi, których wprowadzili w atmosferę artystyczną Bieszczadów.
Od imienia żony Leon Grażyna. Leon i Grażyna.
Ale zanim pan Leon Chrapko osiadł na stałe w Bieszczadach, to były lata 90. W 2004 roku otrzymał pan Nagrodę Marszałka Województwa Podkarpackiego za twórczość literacką. I myślę, że warto absolutnie powiedzieć też, że dwa razy, rok 2002 i 2007, otrzymał pan Złote Pióro od Rzeszowskiego Oddziału Związku Literatów Polskich. No i pan jest oczywiście członkiem Związku Literatów Polskich. Również legitymuje się pan przynależnością do Związku Polskich Artystów Plastyków Polska Sztuka Użytkowa. Moi Państwo, nie byłaby to pełna charakterystyka, gdybym nie powiedziała, że pan jest autorem 9 wydawnictw poetycko-prozatorskich. Jest możliwość kupienia. Pisze tak. Nie można oddzielić Chrapko malarza od Chrapko poety. W swoich lirykach jest on malarzem, natomiast w obrazach łatwo wyczuwa się poetycką duszę. Charakterystyczne dla jego twórczości jest to, że posługuje się on wyraźnie czystą paletą barw. To jest rok 94. Rok 99. Cytat. Pan Wojciech Kotasiak po kolejnej wystawie. Bieszczady dla pana Leona to matecznik. Nie tylko maluje Bieszczady, ale i w poetyckim natchnieniu opisuje Bieszczady w poezji i w prozie. Owe dwie formy artystycznej wypowiedzi uzupełniają się wzajemnie, jako że malarstwo jest bardzo poetyckie, a w pisarstwie wyczuwa się tętno, a nie jest to lista jego twórczych działań zamknięta.
I we wszystkich pracach autor notuje swoją prawdę o sobie samym i o bliskich mu osobach, ale także o miejscach, które jego zmysły spostrzegały, zanotowały w pamięci. Dziękując Panie Leonie za to, że jest Pan dzisiaj z nami i prezentuje Pan swoją twórczość, która przez 3,5 tygodnia będzie tutaj dostępna dla wszystkich odwiedzających czytelnię. My życzymy
Także można powiedzieć, że jest człowiekiem, który od co najmniej, ja już nie mówię, Leon, nie będziemy ci lat
Wszechstronnie.
Tak, nie, właśnie nie, świadomie nie mówiłam o latach.
wyliczać, bo jesteś ciut starszy ode mnie. Natomiast tyle, ile Leon zdziałał dla kultury tak szeroko pojętej, w Bieszczadach i nie tylko, jest mało kto taki na naszym terenie tutaj.
Tak. Pojęty, tak. Tak.
Naprawdę, ja mówię to szczerze i mówię to z całą odpowiedzialnością. Także Leonku, jeszcze raz od prezesa
Tak, bardzo.
Gratulujemy.
serdecznie.
Gratulujemy.
Trzymaj się proszę i żebyś dożył tej 100 ileś tam jeszcze.
No i oczywiście wszystkich Państwa serdecznie witam, jak zawsze.
No. Fajnie.
I panią Anię Dubiel też bardzo witam, przewodniczącą komisji.
Pozwólcie.
A to szkło to jest z huty Józefina, żebyś miał taką pamiątkę z Krosna.
Proszę tutaj.
O, od Józka Jankowskiego.
Słuchamy autora.
I dałaś Leonowi te katalogi. Tam jest też huta Józefina.
Tak, tak.
Daj mu tutaj od razu.
To proszę o...
Przede wszystkim chcę podziękować, że przybyliście spotkać się ze mną. Nie będę tutaj wielkich monologów prawił, bo za dużo się po prostu popłaczę.
My dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Leon,
Teraz można mówić.
jeśli można, to zróbmy sobie zdjęcie takie zbiorowe z tobą, bo jesteś człowiekiem stąd przecież.
Można. Zróbmy sobie.
Dobrze? Jeśli można.
Chodźcie pan, albo my...
Grażynkę poznać,
Proszę
Niby,
moja panka.
Państwa, autor zaprasza do
dziękuję, niby nie
Jeszcze do mojej córki
lampki dnia.
artystycznie, ale artystycznie.
możesz.
Jak można się wyprowadziła, to ja dawaj dorwałam do tej ściany.
Również.
O, daj, napisz Agnieszce.
I tak.